Hejka, szukasz pomysłu na coś nietypowego, ale pysznego? Mam dla Ciebie sałatkę, która naprawdę potrafi zaskoczyć. Z paluszkami krabowymi, jajkiem i winogronem. Brzmi odważnie, ale smakuje rewelacyjnie i zawsze robi wrażenie na gościach. Zaczynamy od pokrojenia wszystkich składników, które będą nam niezbędne do wykonania tej przepysznej sałatki. Następnie wszystko ląduje w misce. Na początek paluszki krabowe, następnie jajka, groszek, następnie kukurydza, następnie ogórki konserwowe, na tym wszystkim ląduje winogron. Teraz czas na szczypiorek. Doprawiamy wszystko solą oraz pieprzem, dodajemy jogurt naturalny oraz majonez. Wszystko dokładnie mieszamy, tak żeby składniki pięknie się połączyły. I bęk! Przepyszna sałatka z paluszków krabowych oraz winogrona ląduje na waszych stołach. Moja żona oszalała, kiedy pierwszy raz tej przepysznej sałatki spróbowała.